O! I chodź, Mark, wybierzemy się na przejażdżkę. Dzisiaj jest wspaniały dzień. Ach, jak dzisiaj jest pięknie. Rakesh, słyszysz to rżenie? Chodźmy sobie zobaczyć, czy są tu jakieś dzikie kozy. Co? O nie. Co? To nie jest możliwe. To naprawdę nie jest możliwe. Hmm. Jednorożce? Jak to? Przecież jednorożce nie istnieją. A może jednak istnieją? Hmm. Chciałbym oswoić takiego jednorożca. A w sumie to nie jest taki zły pomysł. Chodź, Max. O! Człowiek, ratuj się kto może! A, człowiek! Odsuńcie się, dzieci! Zostaw nas! Wow, jaka odważna! A, ojej, ty bronisz swoich dzieci. Spokojnie, nie zabiorę ich. Wow! Idź sobie! Nie! O nie, Sentrenton! Zostaw mnie! Dzieci, uciekamy! Szybko, do jaskini! A co z Sentrentonem? E, jakoś sobie poradzi. Co? Nie zostawiajcie mnie tu! Uwolnimy cię! Jak coś wymyślimy. Chodźcie, szybko!
Chodźcie, dzieci. Chodź, piękny jednorożcu, oswoję cię. Co? Ty chyba sobie żarty robisz. Wow! Nie wyrywaj się! Uciekam stąd! Szybko, Marakesz, łapmy go! O nie, dogania mnie, szybko! Gdzie mam uciekać? O nie! Szybko, Marakesz! Gońmy go! On jest o wiele szybszy od nas. Wio! O, nie masz dokąd uciec! Teraz cię mam! Ha! Już jesteś mój! Spokojnie, nie bój się. Nic ci nie zrobię. Idziemy. Teraz nikt nie może się o tobie dowiedzieć. Chodź, idziesz ze mną. No i będziemy zaczynać. Ale jutro. Zostaniesz tutaj, tak? Albo nie, lepiej cię przywiążę, bo uciekniesz.